Ile wyniesie rata Twojego kredytu hipotecznego, jeżeli nie masz wkładu własnego, a bierzesz pięćset tysięcy złotych na trzydzieści lat? A jeżeli kupujesz nieruchomość za pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy i masz dziesięć procent wkładu własnego, czyli w dalszym ciągu bierzesz kredyt na pięćset tysięcy złotych na trzydzieści lat, to Twoja rata w dalszym ciągu wyniesie trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych. A co jeżeli postanowisz kupić droższą nieruchomość, która kosztuje sześćset dwadzieścia pięć tysięcy i Ty masz dwadzieścia procent wkładu własnego, a w dalszym ciągu bierzesz kredyt na pięćset tysięcy złotych na trzydzieści lat, Twoja rata w dalszym ciągu wyniesie trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych. W rodzinnym kredycie mieszkaniowym, niezależnie ile wkładu posiadasz, masz tak samo korzystne oprocentowanie. Gdy nie masz wkładu własnego, masz dziesięć procent i dwadzieścia procent wkładu własnego. Nazwa kredyt bez wkładu własnego wprowadza w błąd kredytobiorców, ponieważ myślą oni, że nie mogą skorzystać z programu, jeżeli mają wkład własny. Skontaktuj się ze mną, a powiem Ci, czy kwalifikujesz się do programu.